Tak wygląda miłość wnuka i dziadka, Grandpa Gang.
Bohater maratonu. Dlaczego biegamy? Każdy ma inny powód. Dla nas wszystkie są równie ważne. Człowiek, który znalazł motywację, by poświęcić się swojej pasji, jest prawdziwym bohaterem. Wysłuchajcie historii zwykłych ludzi, którzy dokonują niezwykłych rzeczy. Poznajcie bohaterów Silesia Marathon.
Cześć, tu Kuba Kurzela, a to kolejny odcinek Bohatera Maratonu. Dziś gościem tego podcastu jest Marek Wendreński, który postanowił miłością do biegania podzielić się z dziadkiem, który na co dzień porusza się na wózku. Tak właśnie powstał Grandpa Gang. Posłuchajcie tej historii. Bohater maratonu, dziś moim gościem Marek Wendreński. Cześć.
Cześć, witam cię serdecznie.
Grandpa Gang. Wokół tego dzisiaj toczyć będzie się nasza rozmowa. Chciałem ja przybliżyć, ale stwierdziłem, że chyba o samym Grandpa Gang i o genezie tego projektu niesamowitego no chyba nikt lepiej nie opowie jak sam założyciel i pomysłodawca. Czym jest Grandpa Gang?
Dzięki, że pytasz. Ja jestem współzałożycielem tego projektu, ponieważ świętej pamięci dziadek, dziadek Wiesiek, którego tutaj niektórzy z was kojarzą, wraz ze mną zakładał ten projekt. Polegało to na tym, że stworzyliśmy to w dwa tysiące osiemnastym roku, żeby spędzać więcej czasu, żebym ja ze swoim dziadkiem wychodził więcej na spacery, żebyśmy więcej rozmawiali. No i w końcu zrodził się w głowie szalony pomysł pod tytułem Przebiegnijmy razem półmaraton. A dziadek, kiedy o tym usłyszał, złapał się za głowę, powiedział, że czy ja oszalałem, po czym po miesiącu praktycznie wystartowaliśmy, przebiegliśmy ten dystans, nie było łatwo, było to na zwykłym wózku. No i rok później, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku wystartowaliśmy w maratonie, Silesia Maratonie, a już na pełnym dystansie maratońskim.
Skoro wiemy już, jak powstał Grandpa Gang, ja muszę o to zapytać, czy trudno było dziadka przekonać na samym początku, kiedy pojawił się ten pomysł, bo no, nie jest łatwo sobie wyobrazić sytuację. Dziadek, biegniemy po maraton, a to chodź, idziemy od razu. Czy to jednak był dłuższy proces?
Wiesz co, on zawsze miał tak, że łapał się za głowę, po czym po pięciu minutach pytał, a jak to zrobimy? I tak samo było w tym przypadku.
Aha. Nie mam wrażenia, że chyba ktoś odziedziczył tę cechę po dziadku, że nie ma rzeczy niemożliwych i jak trzeba, to po prostu się dalej, dalej robi założony pomysł.
No dokładnie, wiesz, wystarczy znaleźć na to rozwiązanie, tak? To, że była to osoba niepełnosprawna, dziadek nie miał nogi, amputacja w dwa tysiące dwunastym roku, e, na wózku też się da przebiec maraton, także czemu nie?
A jak wyglądały pierwsze przygotowania, kiedy już zrodził się ten pomysł, kiedy już podjęliście decyzję, że ruszacie? Treningi, przygotowania, kwestie techniczne?
Mhm. Przyznam szczerze tak, ja się uważam za amatora biegania. Ja nie jestem profesjonalnym biegaczem, to, że przebiegłem tam kilka maratonów i kilka półmaratonów, nie, nie stawia mnie w świetle jakby ekspertów, żeby o tym mówić. Jednak jeżeli chodzi o przygotowania, E, przy półmaratonie praktycznie się w ogóle nie przygotowywaliśmy. Ja w ogóle nie miałem treningów biegowych, a jeżeli chodzi o maraton, czyli tą powiedzmy taką główną imprezę, którą ukończyliśmy w zeszłym roku, no to tutaj rzeczywiście już były praktycznie przez kilka miesięcy przygotowania i z dziadka strony, i z mojej strony.
Mhm.
Z mojej strony treningi wytrzymałościowe, e, biegowe plus treningi na siłowni, żeby zbudować odpowiednią siłę do pchania przez czterdzieści dwa kilometry wózka, ponieważ pamiętajmy, że to było około stu kilogramów wraz z dziadkiem i z wózkiem. Jeżeli chodzi o dziadka, no to tutaj jakby pracowaliśmy nad stabilizacją, nad wytrzymałością, żeby wytrzymał po prostu w pozycji siedzącej przez prawie cztery i pół godziny, bo, ponieważ no, to też nie jest proste, tak, wysiedzieć przez taki okres czasu.
Powiedz mi, od razu startowaliście jakby z profesjonalnym wózkiem i tak dalej, czy pierwsze próby podejmowaliście na takim tradycyjnym wózku?
Pierwsze próby tak naprawdę to były zwykłe wyjścia na spacer z, ze zwykłą spacerówką i zobaczyć po prostu, ile dziadek wytrzyma na tym wózku.
Aha.
Na początku to były piętnastominutowe spacery, potem półgodzinne, godzinne, dwugodzinne, trzygodzinne, aż w końcu babcia dzwoniła i się pytała, gdzie jesteśmy. Dopiero nas po przebiegnięciu tak naprawdę tego półmaratonu my zobaczyliśmy, że to nie jest wcale takie proste i jeżeli mielibyśmy rzeczywiście startować w maratonie, no to trzeba z innym sprzętem i właśnie tutaj przy pomocy ludzi, przy pomocy partnerów zebraliśmy odpowiednie fundusze, żeby stworzyć taki wózek przy, przy pomocy tutaj firmy Kosmotech, więc szapoba dla nich, że to stworzyli, ponieważ takich sprzętów normalnie nie ma.
Zapisywałeś sobie, ile łącznie udało ci się z dziadkiem przebiec tych kilometrów, bo wiesz, wymieniłeś już kilka biegów, w których braliście razem udział. Ile się tego uzbierało?
Z treningami nie, nie zliczyłem, ponieważ te treningi choćby z Silesia Maratonu, które odbywały się co tydzień, no to ciężko zliczyć te kilometry, ale jeżeli chodzi o główne imprezy, które biegaliśmy wspólnie, to mieliśmy trzy, mara- trzy półmaratony i jeden maraton.
Aha.
Bohater maratonu.
No i ca- okazuje się, że cała koncepcja Grandpa Gang pierwotnie miała się zamykać wśród, w towarzystwie dwóch dżentelmenów. Ty i dziadek. A okazało się, że całą tą ideą udało ci się no, zarazić naprawdę rzeszę ludzi tutaj na, Ślą- na, na, na Śląsku. Czy uważasz to jako swój sukces? I jak wygląda cała ta teraz, nazwijmy to rodzina Grandpa Gang?
Mhm. No więc powiem tak, zaczęło się to od naszej dwójki, a teraz Grandpa Gang się rozrosło do takich rozmiarów, że my nawet tego nie jesteśmy w stanie ocenić, tak?
Aha. Właśnie o to chciałem zapytać, czy wiesz, ile osób jakby utożsamia się, z, z, no nie chcę mówić z tą marką, ale no niech będzie, z tą marką Grandpa Gang.
Mhm. Mhm. Wiesz co, na pewno setki, tysiące czy dziesiątki? Tego nie wiem, ponieważ jakby duża rzesza osób usłyszała o nas w zeszłym roku, kiedy rzeczywiście ten projekt ujrzał światło dzienne w takim bardzo medialnym aspekcie. Jednak żeby to zliczyć, ciężko.
Takim, taką puentą tego był bieg, który raptem półtora miesiąca temu, dwa miesiące temu się odbył, dobrze kojarzę?
Tak, dokładnie dziewiętnastego kwietnia, czyli w dniu urodzin e, dziadka.
Wtedy pamiętamy, że jeszcze była ta sytuacja, że nie do końca można było biegać, ale jednak dla nas...
I to był taki, ja mówię, taki delikatny smaczek i mimo wszystko urok tego, te, te, tego biegu, że, że niby nie można, a ten, kto chciał, to mógł.
Tak. To był ostatni dzień, kiedy praktycznie musieliśmy kombinować, tak? I wtedy my daliśmy wybór osobom, że jeżeli chcą pobiec z nami, mogą.
Mhm.
Był to bieg wirtualny, tak? Na tej zasadzie, że każdy mógł w swoim zaciszu domowym nawet po balkonie sobie przebiec. Więc to jest właśnie ta siła woli, o której my jakby cały czas mówiliśmy w Grandpa Gang, że jeżeli ktoś chce znaleźć sposób, to znajdzie. Nie ma żadnych, powiedzmy, możliwości takiej, żebyśmy przekładali, powiedzmy, taki bieg, ponieważ dziewiętnastego kwietnia to była data specjalna dla nas.
Mhm. Jasne, jasne. Jeżeli to są urodziny dziadka, no to, to, to zdecydowanie.
Mhm.
Czy ty uważasz to, że Grandpa Gang do takich rozmiarów się rozrosło za twój dziadka sukces?
Ja myślę, że tak i to nawet bym bardziej przypiął pod dziadka działanie, ponieważ to on był główną gwiazdką tego projektu, a to, że teraz go nie ma i nad nami czuwa, myślę, że, że to będzie powodowało, że ludzie inni również, którzy zobaczą tą historię, zapoznają się z nią, a my będziemy ją kontynuować, myślę, że wszystkim wyjdzie na dobre.
Ja jestem święcie przekonany o tym, że gdzieś tam duch dziadka czuwa nad tym całym projektem, dlatego o to chcę zapytać, czy ten projekt będzie dalej wędrował do przodu, czy jakie, jakie plany związane z Grandpa Gang?
Jak najbardziej. No na ten rok, jako że wiemy, że się kilka rzeczy poprzesuwało, no i tak mieliśmy zaplanowane korony maratonów, korony półmaratonów. Niestety o rok prawdopodobnie się to przesunie, ale też będziemy na pewno biegali z osobami niepełnosprawnymi, będziemy to biegali jakby w teamie kilku osób, żeby też po prostu inni mogli poczuć tą magię biegania właśnie z osobami, które nie są w stanie samodzielnie przebiec takiego dystansu.
Na jakim etapie jest ten projekt, o którym w tej chwili mówisz?
Mm, pracujemy nad nim.
<laughs> Pracujemy, ale my, my traktujemy ten podcast również jako, jako taką naszą tubę Silesia Maratonu, że, że, że jeżeli tylko ktoś ma ochotę i chciałby wziąć udział w tym projekcie, myślę, że do, do, do Marka spokojnie może się zgłosić.
Mhm.
Marek Wendreński na, na, na Facebooku czy na jakimś forum biegowym? Gdzie najlepiej?
Marek Wendreński jak najbardziej, myślę, że bardziej Grandpa Gang jest chwytliwa nazwa i prostsza do zapamiętania, więc choćby Instagram, Facebook, gdziekolwiek nas znajdziecie.
Dokładnie, dwudziesty pierwszy wiek daje nam takie właśnie możliwości, więc jak najbardziej można y, użyć internetu i namierzyć i się zgłosić. Y, Marek, twoje y, indywidualne plany biegowe na najbliższy czas.
Rozbiegać się wreszcie, ponieważ była to dość długa przerwa teraz, bez, bez jakichś owocnych treningów i bez ostrych treningów. Też musiałem dojść do siebie po kontuzji, której się nabawiłem niestety w zeszłym roku, ale teraz już jest wszystko na dobrej drodze, także na pewno maraton Silesia, a nawet i ultramaraton, czyli moje pierwsze zderzenie się z ultramaratonem Silesia Marathon, pięćdziesiąt kilometrów, ponieważ no połówka zaliczona, maraton zaliczony, więc trzeba szukać dalej, więc to jest takie moje indywidualne mm, osiągnięcie na ten rok, które chcę po prostu zdobyć. Um, oprócz tego na pewno jakieś biegi poboczne, um, ale to jest, no, Silesia Marathon jakby dla mnie oznacza najlepszy bieg w Polsce, więc
Do tego zaraz dojdziemy, bo, bo, bo o Silesia Maratonie jeszcze będzie okazja jako tako porozmawiać, ale chciałem zapytać, bo tu mówimy o twoich indywidualnych planach, a czy w tym roku jeszcze widzisz, że ruszasz na trasę pod banderą Grandpa Gang?
ja myślę, że jak najbardziej. Wszystkie biegi, które będzie, będę biegał pod, pod hasłem Grandpa Gang, e, biegniemy po więcej, tak? Więc to, to jak najbardziej będzie kontynuowane.
Zanim porozmawiamy o Silesia Maratonie, mam jeszcze jedno bardzo istotne pytanie. Wiele osób, przypuszczam, chciałoby pobiec z osobą na wózku, dać też coś od siebie. Biega, ktoś biega sama, chciałby komuś też sprawić radość tej osobie, która biegać nie może. Jak, no, trochę tych biegów już masz na swoim koncie, jak bardzo różni się bieganie solo, a od biegania z kimś?
Diametralnie, tego się nawet nie da porównać. To jest zupełnie inna dyscyplina sportowa moim zdaniem, ponieważ tutaj w zupełnie inny sposób biegniemy, nawet ta noga się inaczej ustawia, jeżeli mówimy o technicznych aspektach, a już o samej myśli, co, co my robimy, tak, dla siebie, dla innej osoby, to już jest jakby zupełnie inny poziom świadomości.
Mhm. E- emocje, jakie towarzyszą temu wszystkiemu?
Powiem tak, przebiegnij, zobacz, sprawdź.
Bieganie zmieniło twoje życie? A może po prostu lubisz biegać i chcesz się z nami tym podzielić? Napisz do nas w prywatnej wiadomości na profilu Silesia Marathon i dołącz do bohaterów. Może następna historia będzie właśnie o tobie.
Przechodzimy do tych emocji, które towarzyszą Silesia Maratonowi. Braliście udział w Silesia Maratonie, wbiegaliście na Kocioł Czarownic, wbiegałeś z dziadkiem, więc te emocje, które towarzyszą komuś, można mnożyć razy dwa?
Ja myślę, że nawet razy dziesięć. Wybiegaliśmy, mieliśmy przyjemność biegania na metę Silesii Maratonu e, dwukrotnie. Pierwszy raz podczas półmaratonu e, i tam powiedzmy dziadek się tylko spytał, czy mam dość.
Mhm.
Ja wtedy powiedziałem, że tak, mam dość, jednak gdzieś tam w głowie był ten plan odnośnie maratonu już od razu zakiełkowany. E, Na mecie maratonu ja tak naprawdę niewiele pamiętam, ponieważ to naprawdę były emocje niesamowite po kilku miesiącach przygotowań. To nie był spontan, to, to było całe przedsięwzięcie wraz z dziadkiem zrobione i wraz z innymi osobami, którym serdecznie dziękuję, więc um, ja tylko pamiętam, no to, że, że to był płacz, łzy, krew, pot, wszystko po prostu nałożone na siebie.
Potwierdzam, tutaj możemy obrazowo powiedzieć tym, którzy jeszcze nie byli na Stadionie Śląskim, te żółto-niebieskie barwy Górnego Śląska, które są wszechobecne w Kotle Czarownicy, tysiące ludzi na trybunach, wrzawa, muzyka, no i, i, i Marek wraz z dziadkiem przekracza, przekraczający linię mety, to równa się ten zestaw, równa się ciarki na plecach. Miałem okazję widzieć ten moment na żywo. Potwierdzam, było to coś niesamowitego.
Wiesz, nie bądź skromny, ponieważ ty też wypowiedziałeś słynne słowa, tak wygląda miłość wnuka i dziadka, Grandpa Gang, i myślę, że to idealnie rozbrzmiało na całym stadionie i wszyscy o tym pamiętamy, także dzięki serdeczne.
Ja dziękuję za te emocje. Mówiąc o emocjach, nie zapominamy o Silesia Maratonie i każdego zawsze o to pytam z moich gości. Słyszysz Silesia Maraton? Pierwsze skojarzenia to?
Najlepszy bieg w Polsce. Prosto.
Bardzo dziękuję Ci serdecznie. Moim gościem był Marek Wendreński, jedna druga składu Grandpa Gang, a gdzieś nad tym podcastem, nad tą audycją na pewno też gdzieś czuwał duch dziadka. Dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki serdeczne.
Bohater maratonu.